A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani. List do Rzymian, ósmy rozdział, dwudziesty ósmy werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Suwerenny Boże, pomóż mi zaprzyjaźnić się z problemami w moim życiu. Wiele rzeczy wydaje mi się niewłaściwych, ale muszę pamiętać, że Ty masz nad wszystkim kontrolę. Twoje słowo mnie zapewnia, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię kochają i są powołani zgodnie z Twoją wolą. Mam dostęp do tej wspaniałej obietnicy poprzez zaufanie Tobie. Każdy problem może mnie czegoś nauczyć, przemieniając mnie krok po kroku w człowieka, którym powinienem być zgodnie z Twoim zamierzeniem. Jednak ten sam problem może stać się przeszkodą, jeśli okażę brak zaufania czy nieposłuszeństwo. Wiem, że codziennie będę musiał wiele razy podejmować decyzję, czy Ci zaufać, czy nie. Odkryłem, że najlepszym sposobem na to, by zaprzyjaźnić się z problemami, jest podziękować Ci za nie. Ten fakt sprzeczny z intuicją otwiera mój umysł na błogosławieństwa wypływające z moich trudności. Co więcej, gdy przynoszę Ci moje modlitwy z dziękczynieniem, mój niepokój maleje, a Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże mojego serca i umysłu. W Twoje wspaniałe imię, Jezu. Amen.